Zapraszam Was, dziewczyny, do obejrzenia sukienki w kolorze beż x3257 beż. Dziewczynki moje kochane, teraz tak, jeżeli chodzi o wymiary, to mamy do góry od 150 do 200 w biuście i w biodrach od 124 bez rozciągania do 176.
70.
Także dziewczyny, tutaj jest naprawdę full rozciągliwości, natomiast długość całkowita to 90 cm, czyli tak się, dziewczyny, kończy, jak na mnie widać. Cena 119, x3257. Ja teraz prezentuję Wam kolor beż. Zapraszam. Ale mamy w kolekcji jeszcze biała, no na święta, dziewczyny, przepięknie wygląda. Oczywiście kolor fango, to dla pań, które nie lubią jasnych, takich bardzo świecących kolorów, to wybierajcie sobie kolor fango. Przepiękny kolor kawa, bordo oraz czarna, dziewczyny. Jeżeli nie będą się dodawały sukieneczki Wam, to będziemy starać się uzupełnić listę rezerwową, także zapraszam.